Każde osiedle ma swoją ławeczkę, taką, która z pozoru służy wszystkim, ale w praktyce ma stałych użytkowników, ekipę od relaksu pod chmurką. U nas królowali oni, pan Mirek, jego szwagier Henio i sąsiad spod szóstki Staszek. Trio nie do ruszenia. Codziennie o osiemnastej zaczynał się ich rytuał. Najpierw syk puszki, potem śmiech, przekleństwa i głośna muzyka z telefonu. Z czasem doszły komentarze do przechodniów. Pani Kasiu, ładnie dziś pani wygląda, krzyczał Mirek. Chce pani piwko bezalkoholowe? Na początku próbowałam ich ignorować, ale po kilku tygodniach było coraz gorzej. Dzieci nie chciały schodzić na plac zabaw, bo tam śmierdzi piwem i kiełbasą. Zgłosiłam sprawę do administracji. Dwa dni później przychodzi do mnie pan Mirek. Pani Kasiu, po co te skargi? My tu przecież integrujemy ludzi. Panie Mirku, wy raczej zniechęcacie do życia społecznego, odpowiedziałam. Ale my to robimy z serca. Ludzie przychodzą, słuchają, czasem się pośmieją. To taka rozrywka dla zmęczonych mieszkańców. Nie wiedziałam, czy śmiać się, czy płakać. Po tygodniu pojawiła się kartka na drzwiach klatki. Zakaz spożywania alkoholu na terenie wspólnoty. Ławeczka nie jest sceną kabaretową. Od tego czasu ekipa siedzi nieco dalej, za śmietnikiem. Mówią, że tam mają lepszą akustykę i spokój od hejterów. A ja? Wreszcie mogę otworzyć okno bez zapachu piwa i kiełbasy, choć czasem, gdy wieczorem usłyszę w oddali śmiech i stuk puszek, myślę sobie, cicho jakoś, może trochę za bardzo?